Cześć, dzień dobry, witajcie w nowym odcinku z LEGO Worlds na moim kanale. To jest chyba piąty materiał, jeśli dobrze liczę. Słuchajcie, poprzedni odcinek, a dokładnie no, jego koniec, odkryliśmy safe i tam jakieś zadanie w tym domku. Nie wiem, co to jest za domek, jakiś badawczy, zaraz się wszystkiego dowiemy, ale na początek sam safe. Nie wiem, czy też widzieliście poprzedni odcinek, jeśli nie, to was mega na niego zapraszam, obejrzyjcie sobie. A teraz sam safe, o którym już gadałem. To działa w ten sposób, że po prostu wystarczy się z którejś strony do niego dostać, a w środku już znajdziemy skrzynię. Ej, to jest jakaś inna skrzynia, zupełnie inna, taka biała. Ej, takiej jeszcze chyba nigdy nie otwierałem. <clears throat> Co w środku? Klocek złoty. A liczyłem na coś fantastycznego i nie wyszło. Dlaczego? Nie złoty, znaczy no złoty klocek super, będziemy mieli odblokowane najprawdopodobniej duże światy. Bo mam dwadzieścia...
Budowniczy poszukiwacz.
Czekaj, dwadzieścia sztuk? dwadzieścia, to jeszcze nie mam dużych światów. Coś dostałem. W rakiecie będzie.
Teraz, kiedy masz dwadzieścia złotych klocków, możesz wrócić do rakiety, żeby odebrać specjalny przedmiot. Twoje własne światełko w tunelu.
A, dokładnie moją pochodnię. A raczej jakąś lampę tam, czy coś o niej tak o tym mówili. Słuchajcie, zadanie, szkieletem nie chcę być astronautem, chcę być astronautą w czapce świętego Mikołaja. Aha, ty chcesz, żebym coś pomalował. Okej, akceptuj. Na jaki kolor? Na biało chyba mówiła, tak? Najprawdopodobniej to będzie właśnie o w ten sposób. Biel. Chcę ten fragment, żeby był pomalowany. Wszystko zaliczone, patrzcie, to będzie najszybszy klocek w mojej karierze. To wszystko gotowe. Zrobione. <laughs> Chyba że szybszym klockiem w mojej karierze była skrzynia, która była po prostu rzucona mi pod nogi. To wtedy byłoby, było jeszcze łatwiej. <clears throat> Słuchajcie, jest jedna fajna rzecz, a dokładnie... Chodź tu. Nie mam kości. Nie mogę cię też skopiować. <clears throat> Jeśli będziemy na arktycznym świecie, a najprawdopodobniej się na niego mam zamiar przenieść w tym odcinku, to tam możliwe, że będzie helikopter i będziemy sobie latać, co będzie w ogóle super. Tylko że trzeba to ogarnąć. I to się zobaczy. A jeśli ktoś by mógł, to niech w opisie, a raczej w komentarzu napisze mi ten adres do świata, w którym jest smok, złoty smok, bo już go na live odkryliśmy, a chciałbym go też na odcineczku odkryć, więc możecie mi podrzucić link do tego i będzie mi bardzo, bardzo, będę bardzo, bardzo wdzięczny z tego powodu, będzie super. <clears throat> Ja sobie tu badam, czy coś jeszcze jest, ale ten świat tego wysypiska jest zdecydowanie mniejszy od tego, na jakim byłem kiedyś. Kiedyś byłem na zdecydowanie większym. Czekajcie, co, co, co chcecie? Kto tu? Zadanie.
Co to jest?
Obiekty potrzebne do tego zadania zdecydowanie są w okolicy. Rozejrzyj się, czy to na górze?
To na górze czy na dole?
Na dole?
Ale nie chcę robić tego zadania.
Gdzieś pośrodku.
Bierzemy, bierzemy, bierzemy.
Zwykle najciemniej jest pod latarnią.
Spoko, ty zawsze mówisz takie, takie te rzeczy. Bierzemy motocykl i jedziemy do rakiety, słuchajcie, i śmigamy na inny świat. Najprawdopodobniej chciałbym znaleźć jakiś lodowy, z tego względu, że tam będzie śmigłowiec, będziemy sobie mogli latać, co będzie super. A tutaj wiecie, no mimo tego, że nie wykonam wszystkich zadań, to na pewno nie jedno złomowisko jeszcze będzie w mojej karierze, w karierze tej serii. Także wszystko, wszystko w swoim czasie. To jest takie malutkie, bo jeszcze nie mam dostępu do tych wielkich światów, więc czekaj, bo przeburzyłem, ominąłem rakietę, nie zwróciłem uwagi nawet, uwagi nawet, że jest tutaj, więc w tym momencie wrzućmy klocki, mam ich chyba dwadzieścia jeden łącznie, albo dwadzieścia dwie sztuki, więc przy dwudziestu dostaniemy nowy, nowo, nowe narzędzie, a potem się zobaczy. Zrobiłem sobie kawkę. Takie kubki możecie kupić, są w linku poniżej za chyba piętnaście zeta na kapselu.
Odblokowano przedmiot specjalny. Latarnia. Przydaje się podczas wycieczek w mroczne miejsca, jak groty, jaskinie czy lochy. Twoje światełko w tunelu.
Moje światełko w tunelu, jak super, naprawdę. Mm, dajcie po raz kolejny, to znaczy kolejne klocki, a ten tu za mną śmiga, popatrzcie cały czas. Y dwadzieścia jeden, dobra. Szukamy kolejnego świata, znajdźmy jakiś taki mroźny, wiecie? Pyk, szukamy białego, mam nadzieję. Były bagna, jakby chcielibyście zobaczyć jeszcze nowy świat, to możemy pójść na bagna. I w ogóle tak szczerze nie wiem, czy w ogóle tu jest dostępny w tych małych światach yy, świat zamrożony. Raczej wydaje mi się, że chyba nie, niestety nie. On był jakąś częścią czegoś, pustyni albo tych takich zielonych. Poszukajmy, wiecie czego? Poszukajmy raczej chyba bagien. O, były bagna. Mm, jeszcze raz. Jakieś takie większe, żeby ich było po prostu dużo. Hopa. No mogą być te, to są teoretycznie tereny podmokłe, ale też w sumie ich troszkę tak malutko. O, tu jest ok. Są bagna i jest to prawda woda, ale spoko. Dawaj. I to jest generowane teoretycznie losowo, ale no, no jest chyba w sumie ten generowany losowo, ale tych światów jest naprawdę tak dużo. Możemy grać w nieskończoność, sam nie wiem, ile ta seria potrwa. To zresztą wy możecie napisać w komentarzu, ile chcecie, żeby ta seria potrwała, ile odcineczków. Ile odcineczków takich, wiecie, piętnastominutowych plus minus zazwyczaj robię. Ładowanie przy dziewięćdziesięciu ośmiu to zawsze się musi zatrzymać. To nie może ładnie iść do stu, tylko dziewięćdziesiąt osiem stoimy, pauza. A teraz się popatrzcie do przodu. Pyk. Jak to ładnie wygląda.
<laughs> Lecimy do kolejnego świata w jakimś tunelu nadprzestrzennym, czy ja nie wiem. Przemieszczaliśmy się tam i teraz lądujemy. Czyli pyk i pauza. Oczywiście codziennie zapraszam Was na godzinę szesnastą na mój kanał, na streamy, na live'y. Ehm, możemy sobie porozmawiać, możecie tam ze mną pogadać w komentarzach, ja podpowiadam, będzie, jest bardzo miło. W weekendy, sobota, niedziela, najczęściej od dziesiątej, choć w niedzielę nie zawsze od dziesiątej.
Laguna lekceważenia.
Laguna lekceważenia. Co to jest laguna lekceważenia? Tu nie chcę przez te bagna przechodzić, nie, bo tu nie wiadomo, co tam siedzi w tych bagnach, nie chcę tego dotykać. Czy tu jest jakiś złoty klocek? Jak nie tam, to tutaj. Złote klocki jak najbardziej zawsze w porządku. Cześć, co chcesz ode mnie? Odkryliśmy ten wielki odcisk stopy, ale koleżanka do niego wpadła. Proszę, pomóż jej. A, w ten sposób. No to jak to chodzisz? Ja się pytam. Nie, nie, to przycisk. Przepraszam, ja czasem przycisk zły nacisnę i różne rzeczy się dzieją. Popatrzcie. Koleżance można pomóc w ten sposób, że ty nawet dwie wpadły. Ej, dostałem zadanie, choć go nie wykonałem, nie? Ona się... <laughs> Dobra, krokodylu, jeju, czasem oni tutaj tak wskoczą, masz. A muszę ci dać stek. A ja nie mam steku i to jest smuteczek. Byłoby super mieć gdzie pracować. Czekajcie, bez zasuwania do laboratorium. Odpocząć bez z powrotem do laboratorium. Czyli co potrzebujesz? A, potrzebujesz tego do spania, tylko że ja tego tu nie mam w tym momencie zeskanowanego. Ja wiem, że, gdzie to, że jest to gdzieś w głębi wyspy najprawdopodobniej, więc trzeba by to było zeskanować. Tak? Nie mam tego. Więc ja tu wrócę i mam nadzieję, że wrócę już z... E... Chodź tu, nie udało się, trudno. Jest jakby problem z wyborem broni wystarczająco szybko, wiecie? Trzeba szybciej, zdecydowanie szybciej wybierać broń. Ale mamy bagienne bagi. Bagienne terenówka. To nie bagi, ale bardzo blisko byłem. Idę do skrzyni, która jest tutaj na wprost. Jeśli my potrzebujemy jakiegoś schematu, to naj-, najprawdopodobniej gra nam go da... Łódź policyjna, spójrzcie, przynajmniej tak wygląda. Zaraz się dowiemy, co tam dalej, tylko najpierw wykopię jeszcze tutaj. Gdzie to jest? O, dokładnie tutaj gdzieś mniej więcej. Jedziemy w dół. Znajdziemy skrzynię. Jest i mam nadzieję, jeśli nam szczęście sprzyja, to dostaniemy schemat na ten taki kemping przenośny, czyli to spanie dla tych naukowców. Tak jest? Dobrze myślę? Tak, laboratorium polowe, dokładnie. Spodziewałem się tego, więc możemy wrócić tam i zrobić to zadanie u niej, ale zanim to zrobimy, To najpierw pokaż mi bułat. Co wy chcecie? Wow, ale dostałem strzała <laughs> od nich. O jacie. Dobra, pokaż mi tą bagienną, bagienną łódkę, tak? To się... Bagienna łódź policyjna. Pokaż, jak się tym jeździ. A raczej pływa dokładnie. Wsteczny i do przodu. A to co to jest? Jakieś coś na łańcuchach. Moment. Wyskoczę i zeskanujemy sobie to. Jak to się może nazywać? Jeszcze takiego czegoś nie odkryłem nigdy wcześniej. Terenówka półgąsienicowa. Pokaż. Czyli to powinno teoretycznie pokonywać wszystkie przeszkody. Jest jakiś złoty klocek u góry, ale to jest znowu na pokonanie. Teoretycznie, uwaga, tu do góry powinna też sobie dać rady bez problemu. Dawaj, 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 jedziemy, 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 jedziemy. Nie dałaś rady, no to trudno. <laughs> To ja sobie spadłem. Hop. Idziemy do tych naukowczyni, do pani, które są naukowcami i wykonamy od nich zadanie. Chodź tu, bo złoty klocek chcę. Ouu, nie mam tych, nie mam jeszcze wystarczającej ilości. Jeszcze trochę. Jest, wykonałem. Jeszcze jeden. No nie wierzę, z czego się cieszysz w tym momencie? Ja nie mam tej takiej pałki, wiecie, do, jeszcze do wykonywania, chyba żebym mógł pałką policyjną to robić. Hm, to jest do zrobienia. Ej, trawę zdobyłem, super. Chodź tu, najpierw zadanie od ciebie. Chcesz się poddać? Nie chcę się poddawać. Tu jest aligator. Co ci mam dać? Znowu to? Odejdź, aligator. Ja ci naprawdę nie mam czym wyżywić. Nie mam. Pokaż, zrobimy to, co ona chce, czyli dokładnie laboratorium. Laboratorium może być umieść tutaj. I co powiesz? Weź, powiedz, że to jest, to jest dobre. Tak jest. I wiem, że od niej jeszcze jest trzecie zadanie za złoty klocek. Uwaga, zobaczymy. Ma trzecie? Tak jest. Trzeba zrespić wystarczającą ilość komputerów i innych, innych itemków.
Obiekty potrzebne do tego zadania zdecydowanie są w okolicy. Rozejrzyj się, czy to na górze, na dole, czy gdzieś po środku.
Spójrzcie na przykład tutaj. Po środku widziałem kolejną tą.
Zwykle najciemniej jest pod latarnią.
Jest pod latarnią. Komputer badawczy. Co jeszcze potrzebujesz? Komputer badawczy, takie coś w stylu, nie wiem, jakiegoś komputera takiego z płaską ścianą z tyłu widziałem. Zaraz zobaczymy, może to gdzieś tutaj w domku mają. Mam przynajmniej taką nadzieję, bo jeśli nie, to nie wiem, gdzie tego szukać.
Macie to tutaj? Nie macie tego tutaj. Troszeczkę słabiutko, ale wiem, że na pewno to jest gdzieś w tym. Pokaż. Weź to wyłącz. Zajmijcie się, zajmijcie się tymi aligatorami. Jest to chyba tutaj, właśnie. W tym laboratorium, które właśnie jej zbudowałem, a teraz jej to troszeczkę tak zniszczyłem, ale to nic. Wideorejestrator. O właśnie, to był wideorejestrator. Dobra, czyli teraz po kolei wszystkie trzy rzeczy mamy. Po pierwsze komputer badawczy, po drugie komora badawcza, po drugie rejestrator. Ile potrzebujesz rejestratorów? Trzy. Kom- komory badawcze? Cztery. I jeszcze jeden komputer. Pyk. Jest to dziwnie poustawiane, ale to nieważne. Najwyżej jak będą chciały, to sobie poprzestawiają wszystko, bo tak w jednym miejscu, ale nie no, wszystko w jednym miejscu też dobra sprawa. Wszystko git? Tak ma być? Jest ok? Super, to ja stąd zmykam. Tu, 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 tu. Wszystkie zadania wykonane, czy też nie? Chyba wszystkie, wiecie. Tutaj dla ciebie nie mam tego, czego, czego ty chcesz, także troszeczkę słabiutko, ale ja chcę jeszcze trzy złote klocki, słuchajcie, i będziemy mieli dostęp do większych światów, co jest super. I fajnie jakby się udało to w tym odcineczku wykonać, jeśli nie, to w kolejnym. Marchewkę już dałem tobie, także, także, także nie będzie kolejnej. Przykro mi bardzo z tego powodu. Wiecie co, nie wiem gdzie jest ta skrzynia, chciałbym zobaczyć znacznik dokładnie, gdzieś mniej więcej tutaj, gdzie stoję, o tu. Hop. Więc jedziemy w dół, dawaj. Trafię czy nie trafię? No jest, trafiłem, idealnie praktycznie. Fajnie, że one są oświetlone, jest wszystko git. Hop. Tu, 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 B i otwórz. I co w środku? Balon przyleciał. Hmm? Pistolet paintballowy. Balon przyleciał. Już wyś-, śmigam do góry. Gdzie jest ten balon? Na drzewie. Hopa, tylko trzeba się na niego wdrapać. Mam. Co chcesz sprzedać? Dużo nie widać. Jakaś dyniowa ten... Krusę. Dudy! <laughs> Jeśli ktoś był na live'ie, bardzo... O, lizak też mam. Jeśli ktoś był na live'ie, bardzo dobrze wie, do czego służą mi dudy, do budzenia ludzi w wiosce. <clears throat> Wezmę jeszcze to kupię. Ten dyniowy croissant to też się może przydać. Jest dobrze, trzymaj się, cześć, miłego dnia życzę. Pyk, wstecz. Już kupiłem. Ty, a tutaj jest jakaś chatka, można się na nią wdrapać? Poczekajcie, bo tu jest.
Aha, tu są tylko pieniądze, nie ma jakiejś skrzyni super do, do otworzenia. Ale to i tak ok- okej, przepraszam. Złoty klocek. Co on chce? Chce, żeby go obronić, prawdopodobnie przed zombiakami. To spróbujmy pałką policyjną, może się uda. Nie przed krokodylem. Nie, przed rekinem. Chodź tu. No nie, no bez... Dlaczego tak szybko? To nawet nie można było go złapać. Ja czasem naprawdę tych zadań nie lubię na obronę, bo to jest mega trudne do wykonania. Telefon. Atakuj! <laughs> Jest, chyba dostanę klocek. Daj mi go. No ob- obroniłem cię. Czy cię mam obronić przed tymi ziomkami? A dlaczego? No dlaczego on nie skoczył? Ja dawałem skok i B i one się jeszcze cieszą, że mnie pokonały te potworki. No bez kitu. Ej, dostałem jakąś rybę, tylko że nie wiem za co. Za co dostałem rybę? Hello? Za co dostałem rybę? Majster? Sam nie mam pojęcia. Wiecie co? Wykopiemy jeszcze jedną dziurę i tutaj postaramy się zdobyć kolejne klocki. Złote, czy przynajmniej jeden. Jeśli się nie uda, to... Ty, on kopie, czy co robi? On nie kopał przez chwilę, ale dzik! Dobra, dawaj do góry. Trzeba to poprawić. Jest, jest, patrzcie, jest ten psotnik ze złotym klockiem. Gdzie on jest? Muszę go złapać. Tutaj, ucieka mi. Albo raczej próbuję. <laughs> Haha, nie udało ci się. Stary, nie udało ci się, nie ma opcji. Pyk, jest dobrze. Budowniczy poszukiwacz. Pyk. No, chodź tu. Patrzcie, dlaczego on tej skrzyni nie chce odkryć? O, w tym momencie, dobra, bo tu schemat nie załapał, niestety. Pyk, jestem. Jest kolejny, dobra, dwa złote klocki w tak krótkim czasie, więc kolejny odcinek to jest na pewno kolejny złoty klocek, dwadzieścia pięć punktów i kolejne jakieś, one są chyba średnimi światami, będą odblokowane, także was mega zapraszam na kolejny odcineczek. Teraz to tyle, trzymajcie się, miłego dnia wam życzę, cześć!